W swoich landach też chodził taki sam elegancki.
50-osobowa grupa młodzieży integruje się, poznając tajniki motta przewodniego projektu, którym jest Boże Narodzenie bez granic. Młodzież w ramach projektu wykonywała samodzielnie różnorodne ozdoby świąteczne, poznawała zwyczaje, tradycje i obrzędy związane ze świętami Bożego Narodzenia, obchodzonymi w poszczególnych krajach uczestników projektu. Oprócz tego uczestnicy projektu zwiedzili Warszawę, byli w Białej Podlaskiej na wycieczce i mieli okazję pobuszować na bialskim lodowisku. Zorganizowane wieczorki narodowe, na których młodzież poznawała swoje kraje, prezentowała na prezentacjach multimedialnych, plakatach, gdzie prezentowała swoje potrawy narodowe, miały nam wszystkim uświadomić, że pomimo odrębnych zwyczajów, tradycji i kultur, więcej nas łączy niż dzieli. Dzisiejsze spotkanie jest uwieńczeniem tego projektu. Jest to wspólna międzynarodowa kolacja wigilijna, podczas której młodzież prezentuje oprócz programów artystycznych swoje tradycje i obrzędy.
I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.